Siemanko, z tej strony Neksik. Dzisiaj trochę inny odcinek, bo to już nie będzie o telewizji fikcyjnych, ale tu wstąpimy jednak do telewizji realnych. No i chciałbym też zrobić mały content, więc dzisiaj zapraszam was na moje pierwsze top dziesięć. Dzisiaj zrobiłem specjalnie dla was listę top dziesięć moich ulubionych polskich opraw graficznych telewizji. Zapraszam. I jakbyście słyszeli jakieś dźwięki w tle, to, to albo sister, albo telewizor. Numer dziesięć to H B O z dwa tysiące czternastego. Listę rozpoczynam logiem, który wstawiałem głównie dla improwizacji. No całe. Nie planowałem wstawiać tego loga, chcia-, nie chciałem powtarzać telewizji tutaj zawartych w liście. Wstawiłem głównie te logo głównie za swój ciekawie wykonanie. Na pewno bardzo się wyróżni od innych telewizji i to jest bardzo dobry plus dla tej oprawy. No i też ma też swój ciekawy charakter, który bardzo dobrze pasuje dla tej telewizji. Minusy są takie, że no właśnie improwizowałem, wybierając oprawy do tej listy. Planowałem też wstawić oprawę z dwa tysiące jedenastego, ale wybrałem jednak tą oprawę. W dodatku, jak pewnie niektórzy wiedzą, ta telewizja nie jest polska, to jest amerykańska telewizja. Więc na numer dziesięć H B O gratulujemy i życzymy szczęścia kiedy indziej. Jeśli kiedykolwiek miałbym robić remake top dziesięć, prawdopodobnie bardziej się przyjrzał i pomyślałbym, czy warto było wstawić tę oprawę tutaj na liście. Numer dziewięć! Polsat Sport z dwa tysiące piątego. Tutaj zaczniemy już żerować na nostalgii bardziej. Zacznijmy od tego, że no, kto nie pamięta tej oprawy, no. Jest fantastyczna, tylko szkoda, że zakończyli ją przed Euro dwa tysiące szesnaście, a zapowiadała się, no... Znaczy już miała swój wiek. Miała już swoje jedenaście lat. Muzyka jest naprawdę nastrojowa. Bardzo, tak jak H B O tu też bardzo pasuje do telewizji.
Sportowej w dodatku. No i wygląda też fantastycznie, no. No, zrobili to dobrze i spisali się fantastycznie. No, minusem jest tak, że no jakościowo by nie pasowało do dzisiejszej telewizji, no. Stare to są identy. W dodatku zrobili też te remake'i, reklamy i ogłoszenia nadawcy, więc no. Numer dziewięć Polsat Sport, no gratulujemy, no. Fantastyczna oprawa. Numer osiem, nasze ukochane kółkowate T V N. No co tu powiedzieć? Eee, przyznam, że mówiąc, że nie chcę powtarzać telewizji, miałem na myśli, że dwie telewizje pojawią się e, trzy razy w tym odcinku. Może niekoniecznie w topce, ale w odcinku. Animacja w tej oprawie jest fantastyczna, tak samo jak muzyka. Wszystko tutaj bardzo dobrze komponuje się, no i dostarcza bardzo dużą nostalgii do tej oprawy. No i same kółka, no bez nich ta oprawa nie miałaby sensu. Nie podoba mi się trochę w tej oprawie sama jedna rzecz, mianowicie ro- pierwszy rok powstania tej oprawy zostawiliśmy na końcu identów takie coś i zrobili małą przeróbkę rok później. No i cóż. Yy, jeszcze trzeba też powiedzieć, że no <laughs> ident produkcji, ten z T V N-em i jakiś rok, w którym powstała produkcja, to mi się ciągle pojawiało w telewizji i tak to weszło do mojej głowy, że ja pierdzie. Rozumiecie, no. Tak więc numer ósmy T V N z dwa tysiące ósmego. Kolejny numer siedem zajmuje T V P dwa z dwa tysiące siódmego. Wiem, nie spodziewaliście się tej oprawy tutaj w liście. Nie jest to zbyt doceniona oprawa, pomimo tego, że jest no całkiem dobra. Jest to chyba przedostatnia taka dobra oprawa od T V P dwa. Kolejne no już chyba nie były zbyt dobre.
No, bardzo lubię tą oprawę głównie za muzyczkę, jest po prostu spokojna i bardzo dobrze wchodząca w ucho. No i też, no, jest prosta, ale no, prościzna, no, całkiem dobrze jest <laughs> zrobiona. No, wygląda świetnie, całkiem mi pasuje. Możecie mieć inne zdanie o tej oprawie, ale ja tą oprawę bardzo lubię. Tak samo jak oprawę z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego i tylko te dwie oprawy bardzo doceniam. Reszty opraw za bardzo mi nie pasuje, na przykład taka gruba dwójka, oprawy z tą dwójką bez T V P i tak dalej. Czas na numer sześć, a w nim T V N siedem z dwa tysiące ósmego. Podobnie jak T V P dwa, tu też oprawa nie jest najlepsza, ale ja bardzo ją lubię głównie za, no, ponownie muzyka. To jest najważniejsza rzecz, co sprawia, że oprawa jest fantastyczna. No i też swój nastrój też daje sam wygląd. Owszem, oprawa nie ma zbyt dużo do dania, oprócz innych kolorów i tego samego motywu pasków i <laughs> bardzo mocnej muzyczki, tak bym powiedział. Ale bardzo nostalgicznie ją wspominam, jest fajna. No, oczywiście, nie wszyscy mogą ją lubić. No nie jest doceniony, no i właśnie trochę jest prosty. No ma swoje całkiem dobrze zrobione identy. No ale no proste to jest i no niezbyt dużo wnosi. Ale no cóż, numer sześć, T V N siedem. No może nie wszyscy mogą ją lubić, ale ja mam inne zdanie. Czas na drugą połowę tej listy, czyli już będzie coraz lepiej, kochani. Zaczniemy numer piąty od A T M Rozrywki. Moja najbardziej chyba nostalgiczna telewizja. Niestety wyłączenie jej w dwa tysiące dwudziestym pierwszym niestety z-, niezbyt mnie zadowoliło.
Owszem, to nie jest jedyna oprawa tej telewizji. Była na początku i jeszcze jedna oprawa, ale trwała bardzo krótko i to chyba były wtedy testy telewizji, więc no cóż. Na plus na pewno zasługuje sam wygląd oprawy, bardzo pasuje do telewizji, kolorystyka też do, dobrze pasuje, muzyka też jest ok. Nie mam tu chyba minusów do tej oprawy, jest po prostu fajna, bardzo pasująca do samego kanału i szkoda, że telewizja nie istnieje dzisiaj. Ale czy gdyby istniała, to by ta oprawa była? Na te pytanie odpowiedzcie sami. Numer czwarty, czyli już przed podium. T V P jeden, znane też jako T jeden P i jego jeden z osiemdziesiątego siódmego, czyli jeden z pierwszych w historii polskich identów, który zasługuje na po prostu gratulacje. No, owszem, nie była komputerowa, to nie przeszkodziło, żeby ten ident był po prostu niesamowity. Na największy plus na pewno zasługuje muzyka, jest po prostu fantastyczna. Tą samą muzykę użyli wcześniej właśnie w idencie z osiemdziesiątego piątego. Mm, głównej okazałości możemy usłyszeć muzyczkę właśnie też w tym idencie, który właśnie nawet widzicie na ekranie, co ciekawe. No i powiem wam, jak na pierwszy ident jest po prostu niesamowity, po prostu gratuluję. I teraz czas na podium, czyli będzie już teraz naprawdę ciekawie, bo oprawy, które za chwilę zobaczycie na podium, robią duże wrażenie. Trzecie miejsce z brązowym medalem zdobywa Canal Plus i jego oprawa z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku lub we Francji z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego.
W temacie Canal Plus miałem lekki problem, bo chciałem się zdecydować między tą oprawą a następną oprawą z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego, bo są tak samo dobre, ale oprawa z dziewięćdziesiątego siódmego jest pewnie bardziej nostalgiczna i stylowa, bo te kwadraciki to no wszyscy pamiętają bardziej niż to.
Gościu, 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 może ja to zrobię. Dobra.
Ale zdecydowałem się, że jednak wybiorę tę oprawę z kilku powodów. Po pierwsze, jest to bardzo kreatywne przeniesienie oprawy z Francji. Yy, ma na pewno dużo do dużo oryginalności w temacie na przykład muzyczki, która jest inna niż w Francji. Nawet animacja jest troszeczkę przerobiona na przykład w głównym idencie, a tym bardziej w identach tematycznych. To bardzo dobrze jest zrobione i zasługuje na gratulacje. W przeciwieństwie do tego z dziewięćdziesiątego siódmego, który w przeciwieństwie do tej oprawy yy, wziął w większości muzyczkę właśnie z Francji. Taka ciekawostka, użyłem muzyczki z głównego identu do zrobienia pierwszego montażu, pierwszego intra do mojego pierwszego już dawno nieistniejącego kanału. Ale to inna sprawa. Podsumowując, ta oprawa zasługuje na szczere gratulacje. Dobra robota, Canal Plus. Od razu powiem, ta oprawa jest cudowna. Numer drugi, czyli srebrny medal, otrzymuje T V N z dwa tysiące drugiego. Tę oprawę lubię o wiele bardziej niż kolejną oprawę. Mogłem oczywiście jej nie widzieć, ale to już inna sprawa. Ma ten mały trójwymiar i fantastyczna muzyczka, która zawsze wplątuje mi się w mózg. Po prostu to też jest to samo z Canal Plusem, czyli tej muzyczki też użyłem w pierwszych intrach, czy, czy bardziej bym powiedział w tym przypadku outra. No jest to moja chyba pierwsza ulubiona oprawa. Taka pierwsza, któ-, dzięki której zainteresowały mnie te temat identów i oprawy. To było chyba już wtedy, kiedy było dwudziestolecie T V N-u. No i po prostu kółka. Bez nich ten T V N nie miałby sensu. No nie wiem, kurna, czy dać jakikolwiek minusy. To nie zasługuje na żadne minusy. Jest to po prostu piękno.
No, kto nie kocha tej oprawy? Jest fantastyczna. Jedyny minus to chyba tylko te identy świąteczne są po prostu cringe'owe. Podsumowując, drugie miejsce zajmuje T V N. Ale jakim cudem drugie, a nie pierwsze? Tego dowiecie się już za chwilę. Ale zanim to, chciałem przedstawić wam pięć luk, które mogłyby trafić, ale nie trafiły z różnych powodów. jeden. Canal Plus dziewięćdziesiąt siedem dwa tysiące cztery. No tak, jak mówiłem, przegrała walkę z dziewięćdziesiątym piątym, ale trzeba przyznać, styl jest wart zapamiętania. No i też z tego stylu zrobiono drugą oprawę z kwadracikami. dwa. Polsat dwa tysiące sześć dwa tysiące dziewiętnaście. Ta oprawa jest cudowna, no trzeba to przyznać. A więc co popsuło tę oprawę? Ta cholerna długość. trzynaście lat. Jak to tyle lat przeżyło? trzy. T V P jeden dwa tysiące dwanaście dwa tysiące siedemnaście. Owszem, też to nie jest zbyt lubiana oprawa, ale dzieciństwo było dobre. Po prostu nie bez powodu to nie trafiło do listy. cztery. T V N dziewięćdziesiąt siedem dwa tysiące dwa. No, nie mam zbyt do powiedzenia o tej oprawie, ale kreatywność jest ogromna. No popatrzcie się na te identy. T V N jest po prostu w tej oprawie wszystkim. <laughs> X D. pięć. T V P jeden tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi. To jest pierwszy w pełni komputerowy ident, więc no, co tu powiedzieć. I po tych długich osiemnastu minutach czas na miejsce pierwsze. Chcecie się dowiedzieć, kto wygrał? Odliczajcie te osiem sekund na ekranie, a zobaczycie.
Tak, na pierwszym miejscu są dwie oprawy. Dwie bardzo podobne oprawy. Dwie podobnie krótkie oprawy. Ale dwie tak samo dobre i najlepsze ze wszystkich opraw. Kocham te oprawy głównie za swój wygląd. Logo jest niesamowite, tylko szkoda, że zrobili tą małą zmianę w drugiej oprawie. Po co? Ale oprócz tego wszystko jest super. W ogóle, czy tylko ja w tych identach reklamowych widzę literkę R? Kocham te identy głównie za tą muzyczkę, nastrój i to, w jaki sposób jest zrobione. To, to tak, takie komputerowe. W ogóle ja nie wiem, jak skomentować te oprawy. Są przecudowne. Kocham je i zawsze będę je kochać. Aż mi się przypomniało, jak jeden raz oglądając Awanturę o kasę na chyba na A T M, yy, pojawił się ten ident z rokiem i tym logiem z dwa tysiące czwartego i to nagrałem aparatem, tylko moja siostra to usunęła. Szkoda. A takie miałbym dobre wspomnienie. Podsumowując, te dwie oprawy są najlepsze na świecie. Albo przynajmniej moje ulubione, bo najlepsze to już w ogóle inna sprawa. Jak myślicie, jaka jest wasza ulubiona oprawa? Dajcie znać w komentarzu. Na dziś ode mnie tyle. Myślę, że wam się film spodobał. No i cóż, życzę wam miłego dnia, miłej nocy lub cokolwiek. Bye.